Ryzyko w inwestowaniu w nieruchomości. Jak każdy biznes, w którym inwestujecie swoje pieniądze, a nie są to obligacje Skarbu Państwa, chociaż one też oczywiście nie są pewne na 100%, to wszędzie musicie podjąć większe lub mniejsze ryzyko. Jest to związane z tematem, w który inwestujecie swoje pieniądze. Nieruchomości, w mojej ocenie, są takim elementem inwestycyjnym, takim miejscem, gdzie jesteście w stanie przenieść swój kapitał, które dają bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że nie stracicie swoich pieniędzy i będą one bezpiecznie ulokowane. Chociażby na tle kryptowalut, to tutaj uważam, że stosunek jest co najmniej 40 do 1, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Ale tak jak wszystko, co jest związane z zarabianiem pieniędzy i inwestowaniem, ma swoje ograniczenia i ryzyka. I dzisiaj chciałbym Was uświadomić, że mimo iż nieruchomości wydają się takim pewnym na 98% miejscem do ulokowania Waszych pieniędzy, to musicie zwrócić uwagę na kilka aspektów, tak aby nie zablokować chociażby się na bardzo długi okres czasu z kapitałem. Zacznijmy od początku. Jeżeli myślicie o zainwestowaniu pieniędzy w mieszkania na rynku pierwotnym, to naprawdę zweryfikujcie, czy okazja inwestycyjna, którą dostaliście od znajomego flipera, pośrednika, czy sami znaleźliście ją na rynku, w rzeczywistości nią jest. Przede wszystkim, czy to mieszkanie nie jest przeszacowane, czy jego cena wyjściowa u dewelopera jest nieadekwatna do tego, co w tym momencie oferuje konkurencja pośrednia i bezpośrednia. Czy standard inwestycji jest odpowiednio wysoki do ceny, którą deweloper od Was oczekuje? Czy harmonogram płatności, który będzie w tej umowie na to mieszkanie, da Wam odpowiednią stopę zwrotu? Przede wszystkim, czy zapisy w umowie deweloperskiej bądź w umowie przedwstępnej są tak skonstruowane, żeby w każdym momencie możecie wyjść z tego tematu. Możecie odsprzedać prawa i obowiązki do tej nieruchomości na rynku. Co z tego, że podpiszecie umowę deweloperską w styczniu 2024 roku, będziecie mieli harmonogram 10 rat po 10%, ale okaże się, że ze względu na zapisy w umowie nie możecie tego sprzedać na etapie budowy, później do przeniesienia własności będziecie czekać jeszcze rok, później na księgi wieczyste jeszcze kolejny rok i okaże się, że super temat, który miał ekstra cenę i wszystko się zgadzało, jest niesprzedawalny przez 3 lata. I oczywiście zarobicie po tych 3 latach bardzo dużą kwotę, ale nie jesteście w stanie obracać tym kapitałem i ta stopa zwrotu w ujęciu trzyletnim będzie bardzo niska. Idea zarabiania na jakimkolwiek biznesie, w tym przypadku mówimy o nieruchomościach, polega na tym, że wy jednym kapitałem obracacie 2, 3, 4 razy w roku, czyli kupuję mieszkanie, wykańczam, sprzedaję, kupuję, wykańczam, sprzedaję, kupuję, sprzedaję na etapie budowy, rotuję tym kapitałem, dzięki temu utrzymuję wysokie stopy zwrotu i jestem w stanie generować wysokie zyski.
Więc te zapisy w umowie, żeby wasz prawnik sprawdził, czy nie ma tam żadnych zapisów abuzywnych. Wiadomo, że w przypadku umowy deweloperskiej one z automatu nie funkcjonują, ale żeby nie było tam żadnych zapisów, które są dla was niekorzystne. Żeby kary po stronie dewelopera i po stronie kupującego były solidarne. Żeby ta umowa była dla obu stron taka sama, tak? Czyli obowiązki, które wynikają z umowy, są dla obu stron porówno. To jest naprawdę bardzo ważne, a wielu inwestorów żałuje 1500 czy 2000 zł dać prawnikowi, kupuje mieszkanie za 800 tysięcy złotych, a umowy nie sprawdzili, bo im deweloper powiedział, że wszystko jest w porządku. Kolejną rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę, są miejsca postojowe. Jeżeli chcecie na przykład kupić mieszkanie 90-metrowe i deweloper Wam oferuje do tego tylko jedno miejsce postojowe zewnętrzne, bo więcej nie ma, to może się okazać, że z powodu niby błahej, aczkolwiek ja uważam, że tak nie jest, małej rzeczy, bo mamy tylko jedno miejsce i w dodatku zewnętrzne, a chcemy sprzedawać mieszkanie na rynku półpremium lub premium, to z tego powodu może się okazać, że ten produkt będziecie sprzedawać nie pół roku, a 15 miesięcy. Jest bardzo wiele aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę i to, że inwestowanie w nieruchomości jest proste, to nie znaczy, że jest łatwe. Proste jest, jak poznacie wszystkie schematy, które obowiązują, będziecie wiedzieli, jak unikać poszczególnych ryzyk, to później realizacja zysku będzie dla Was czystą przyjemnością. Ale naprawdę nie róbcie tego, że kupicie mieszkanie, bo wasz kolega kupił, zarobił na tym bardzo dobre pieniądze i wy też chcecie i błaho wydacie 500-700 tysięcy na lokal i nie będziecie do tego merytorycznie przygotowani. Najpierw wiedza, potem wiedza i dopiero na trzecim miejscu działanie, tak aby ta praca z nieruchomościami była dla Was przyjemnością, żeby te zyski, które będziecie generować, one były powtarzalne i stosunkowo prosto dało się je generować, między innymi chociażby dzięki planowaniu inwestycyjnemu. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Uważajcie na siebie na rynku pierwotnym, sprawdzajcie, co kupujecie. Miłego dnia, cześć!